Kacper, gratulacje za wypełnienie minimum na Igrzyska Olimpijskie w Londynie. Jak ocenisz swój start w Londynie na Igrzyskach Europy i swój, i kadry Polski?
Uważam, że to były bardzo dobre występy. No, pozostaje się cieszyć, bo to w końcu rekord życiowy, bardzo dobre wyniki. Pomału gdzieś tam się wdzieram do tej czołówki światowej, można nawet tak powiedzieć, bo co prawda szóste miejsce w Europie, ale wynik naprawdę bardzo wartościowy, nawet w rankingu światowym. Że bardzo zadowolony. Jeśli chodzi o całą kadrę, myślę, że wszyscy walczyli, dali z siebie tyle, ile mogli, także mogą być z siebie w pełni zadowoleni.
Super, a powiedz mi, dzisiaj spokojny wyścig na 200 kraulem w eliminacjach. Jaki jest plan na wyścig finałowy?
No, plan na wyścig finałowy to już jest no, walka na 100%. Już może się uda wyśrubować jeszcze bardziej te wyniki, które popływałem tydzień temu na Mistrzostwach Europy w Londynie. Chciałbym zbliżyć się jak najbardziej albo pobić rekord Polski. Także no, to są moje plany.
Dobrze, a jakie są plany na najbliższe dni i tygodnie po Mistrzostwach Polski przed Igrzyskami w Rio?
Tutaj już mamy zaplanowane serię obozów, badań i tak dalej, także jest cały plan tam taki ramowy przygotowany. Zaczynamy od właśnie badań w Warszawie, później obóz, zgrupowanie kadry w Ostrowcu Świętokrzyskim, następnie wyjazd do Grecji, później kolejne zgrupowanie w Polsce i na 3 tygodnie przed startem w Rio wylatujemy do Brazylii. Tam będziemy trenować, żeby złapać tą aklimatyzację, różnicę czasową, przejść przez to po prostu jak najłagodniej i być w pełni sił na start w igrzyskach.
Ostatnie pytanko, jakie firmy Ci pomagają w przygotowaniach do igrzysk?
Firmy, które mi pomagają, to Swim Shop oczywiście, JTC i Squeezy, to są moi partnerzy. Bardzo się cieszę, że mam to wsparcie, naprawdę jest to dla mnie duża pomoc.
Życzę tylko powodzenia w wyścigu finałowym i już na igrzyskach w Rio.
Dzięki.